Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Dzisiaj zaczynamy test kolejnej palety marki Eveline. O to mnie prosiłyście, pytałyście się mnie, czy mam inne palety marki Eveline. Mam jeszcze właśnie tą Angel Dream, więc zaczynamy testowanie. Już Wam pokazuję, co nią stworzyłam. Zaczynam od najciemniejszego cienia z palety, czyli takiego fajnego, głębokiego brązu i nakładam go na całą powiekę ruchomą. Wychodzę minimalnie ponad załamanie powieki. Oczywiście powieka jest już przygotowana, czyli nałożyłam na nią bazę pod cienie marki Inglot oraz korektor Catrice Liquid Camouflage w odcieniu 020 i na to właśnie wtłaczam ten cień. Pamiętajcie, żeby dosyć sporo go wtłoczyć, dosyć intensywnie, bo wtedy on przepięknie będzie się rozkładał nam na powiece. Moją modelką jest dzisiaj Wiola, którą na pewno kojarzycie z poprzednich filmików. Kolejny cień, czyli taki fioletowy róż, nakładam dokładnie w miejscu, gdzie kończy się mój brąz, małym, precyzyjnym, kuleczkowym pędzelkiem. Ja nie chcę, żeby ten fiolet zdominował ten makijaż, chcę tylko, żeby delikatnie roztarł mi granicę brązu. W tym celu właśnie najlepiej sprawdzają się małe, precyzyjne pędzelki, ponieważ dużym płochaczem cienie rozblendowałyby się stanowczo za daleko i za wysoko. My Secret Matte Eyeshadow numer 505, nieśmiertelny, matowy, beżowy cień. Jak wiecie, to jest mój ulubiony cień właśnie matowy, beżowy, cielisty. Zawsze mam go w zapasie. Genialna pigmentacja, przepięknie tutaj sprawia, że te cienie rozchodzą się w taką perfekcyjną chmurkę. I oczywiście rozcieram fiolet, który nałożyłam ponad brązem. Dzisiaj sponsorem filmiku będzie tył mojej głowy. <laughs> Light Gold, czyli taki przepiękny, złoty i iskrzący cień, ale ze srebrną podstawą, więc nie będzie tutaj ani za ciepło, ani za chłodno na górze. Nakładam w samym wewnętrznym kąciku, łączę oczywiście z matem i pamiętajcie, że każdy połyskujący cień nakładam na bazę z NYXa. Mieszam dwa podkłady, Makeup Forever i Smashbox. Smashbox miał zbyt żółte tony, dlatego chciałam odrobinkę jego kolor, jego tonację zmienić na bardziej oliwkową, żeby pasowała mi tutaj do skóry Wioli, dlatego wymieszałam właśnie te dwa produkty. Przepięknie się ze sobą połączyły, nie ma tutaj żadnych niespodzianek, wszystko się pięknie połączyło i moje dzieci mogły zobaczyć pod koniec, jak nakładam podkład, że jeżeli on jest już po lewej stronie, to przepięknie wszystko nam się zgrywa, koloryt twarzy, szyi i ciała, natomiast już po tej drugiej stronie tego jeszcze nie było, więc ta różnica jest.
Korektor Born This Way od Too Faced. Nakładam oczywiście na okolice pod okiem, na środek twarzy. Jak widzicie, ja nie nakładam korektora tuż przy linii rzęs, ponieważ tak naprawdę tam go nie potrzebuję, a nie podkreślam niepotrzebnie załamań pod okiem właśnie. Wtłaczam małą gąbeczką zwilżoną i oczywiście, jak możecie już zauważyć, na oku jest kreska i są też przyklejone kępki rzęs. NYX Pro Foundation Mixer, czyli po prostu przyciemniacz do podkładów, a ja go używam jako produkt do konturowania, dlatego że on przepięknie się rozciera, on tutaj nie wyżera mi podkładu, nie roztapia go, tylko przepięknie właśnie z każdym podkładem się łączy. No jak to mikser musi spełniać właśnie taką rolę, dlatego też genialnie spisuje się jako produkt do konturowania, ma też fajny oliwkowy odcień, dlatego to konturowanie, kolor tego konturowania jest bardzo naturalny. I wzbraniałam się przed tym, żeby pokazać Wam, jak robię kreskę, ale jeżeli mój aparat podołał i ja podołałam, to dzisiaj nagrywałam kolejny filmik na następny tydzień, gdzie starałam się pokazać Wam i wytłumaczyć Wam, jak zrobić kreskę. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, przynajmniej co nieco Wam zdradzę, jak właśnie idealną kreskę na oku namalować. Pamiętajcie przy konturowaniu również o linii żuchwy, pod linią żuchwy oraz o bokach szyi. Affect Contour Palette numer 2, oczywiście przy współpracy z Karoliną Matraszek i sięgam po bronzer z palety. Bardzo go lubię. Nie daje chłodnego, zimnego konturowania, tylko właśnie takie bardziej ciepłe, bardziej takie twarzowe. Bardzo ładnie napigmentowany, z satynowym wykończeniem. Ciężko jest sobie nim zrobić krzywdę, pomimo tego, że pigmentacja jest bardzo wysoka, dlatego jest <laughs> jednym z moich ulubionych bronzerów. Jak widzicie, wtłaczam go na nieprzypudrowanego NYXa, więc tutaj trzeba odrobinkę uważać, żeby nie narobić sobie plam. Lotus ruszę z palety, ląduje na szczytach kości policzkowych, na tej najbardziej wypukłej części tutaj na policzku. I rozświetlacz również od marki Affect, który powstał we współpracy z Pro Makeup Academy i on ląduje na szczyty kości policzkowych, na miejsce tuż nad łukiem brwiowym. Nałożę go też odrobinę na łuk Kupidyna.
Czas, aby wszystko utrwalić. To, co jeszcze utrwalone nie jest, sięgam po puder od Laura Mercier, ten transparentny, matowy, i nakładam oczywiście pod oczko. Pamiętajcie, żeby pierwsze jeszcze raz wtłoczyć korektor, bo każdy korektor po pewnym czasie wejdzie nam w załamania, <laughs> nawet w te, których nie ma, więc warto jeszcze raz go bardzo fajnie uklepać pod okiem i dopiero wtedy wtłoczyć puder. I nakładam go również na środek twarzy, pod linię bronzera, tak żeby wszędzie tam, gdzie nie było suchych produktów, wszystko fajnie utrwalić. I przechodzimy do makijażu brwi i mam tutaj pomadę od marki Affect oraz mój ukochany żel do brwi od Anastazji Beverly Hills. Jest to żel przeźroczysty. I uzupełniam brwi. Wiola ma przepiękne brwi, ja się tutaj nie musiałam specjalnie napracować. Wiem, że Wiola uwielbia pomady, więc też dlatego po tą pomadę sięgnęłam właśnie w tym makijażu. Bardzo delikatnie uzupełniam brwi. Nie muszę się tutaj napocić przy kształcie. I znowu moja głowa, czyli sponsor dzisiejszego filmiku. I uczesuję <laughs> i czeszę brwi żelem właśnie od Anastazji. Wracamy do palety od Eveline i sięgam po Pure Soul, czyli najciemniejszy cień z palety, którego używałam również na górnej powiece. I nakładam takim średnim kuleczkowym pędzelkiem, moim ulubionym do dolnej powieki. Jest to Hulu P42, oczywiście numerek pędzla będzie w opisie pod filmem. Nie zapomniałam tym razem spisać pędzli. Idealnie blenduje cienie na dolnej powiece. Jeżeli lubicie rozdmuchaną dolną powiekę, intensywną, no to takie pędzelki będą idealne. I dokładam tego cienia, aż efekt będzie taki, o jaki mi chodzi. Golden Dust, czyli już taki klasyczny, złoty, połyskujący cień, ląduje na dolnej powiece. Oczywiście na wcześniej nałożoną bazę Glitter Primer od marki NYX. I czas na usta. Sięgnęłam po błyszczyk od marki Eveline. Nałożyłam wcześniej Wioli na usta lanomaść z Ziaj i bardzo spodobał mi się efekt jej ust, po prostu takich mocno połyskujących i nawilżonych. Dlatego stwierdziłam, że na to dołożę wyłącznie ten błyszczyk. Myślę, że efekt tutaj jest przepiękny. A na linię wodną trafił jeszcze czarny eyeliner i w wewnętrznym kąciku dokładnie ten sam cień, który jest też na górnej powiece. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się podoba.
Mi oczywiście Wiolę malowało się rewelacyjnie, nie musiałam się w ogóle tutaj namęczyć, a zdjęcia wyszły genialnie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam zdjęcia właśnie się pojawią, na pewno jeszcze dzisiaj. A ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną. No i co? Do kolejnego filmiku. <laughs> Trzymajcie się, pa pa!